W czwartkowym serwisie sportowym opowiemy także o drużynie pleszewskiej Stali. W tym bowiem zespole nowym szkoleniowcem został Sylwin Donart i jego zadaniem w pracy z ekipą Stali będzie utrzymanie tej drużyny w czwartoligowym towarzystwie. Przez kilka poprzednich lat w roli trenera Stali występował Adrian Popławski. Teraz jednak tego szkoleniowca nie ma już przy drużynie. W trakcie przerwy zimowej doszło bowiem do zmiany na trenerskim stołku. Działacze Stali poszukiwali nowego opiekuna dla swojego zespołu. Ostatecznie postawili na Sylwina Donarta, 38-letniego szkoleniowca, który w trakcie swojej zawodniczej kariery występował w Turze Turek. Tymczasem ostatnio w roli trenera pracował z piłkarzami ZKS-u Zagórów.
Trafiłem tutaj dlatego, że Stal potrzebowała trenera, a ja potrzebowałem sprawdzić się w wyższej lidze i tak w sumie te dwie rzeczy zaważyły o tym, że złożyłem swój akces i chęć trenowania tego zespołu. No i po rozmowach z zarządem uznano, że warto mi powierzyć ten zespół i tak oto tutaj się znalazłem.
Poszukiwania trwały dosyć długo, bo tutaj w promieniu, nie wiem, Kalisza, Jarocina, Ostrowa nie było żadnego trenera. Była w sumie rozmowy wcześniej, na początku z panem Dolatą, który teraz jest, jak wiemy, trenerem Białego Orła Koźmin, ale ostatecznie zdecydowaliśmy się na trenera, który dosyć daleko od nas mieszka, bo aż w Turku.
Nie jest żadną tajemnicą, że pleszewski klub już od ponad roku przeżywa duże problemy finansowe. To powoduje, że wielu zawodników już pożegnało się ze Stalą. Zimą drużynę opuściło aż 10 piłkarzy. Największą stratą jest odejście Marcina Wandzla, który trafił do drugoligowej Calisii Kalisz. W zespole nie zobaczymy także takich piłkarzy jak Krzysztof Laskowski, Alan Mann czy Łukasz Frąszczak. W drużynie nie brakuje jednak nowych twarzy. Z Jaroty Jarocin pozyskano bramkarza Bartosza Musioła. Z kaliskiego KKS-u do Stali trafili Marcin Chwiłkowski, a także Dawid Piestrzyński. Z Kasztelanii Brudzew pozyskano Tomasza Rozmarynowskiego. Tymczasem z Białego Orła Koźmin powrócił Szymon Łyskawka.
Kadra jest klejona, nie będę ukrywał, kadra jest klejona, bo nie mamy finansów na to, żeby ściągać jakichś zawodników z wyższych lig, tak więc tutaj wszyscy zawodnicy to są po prostu uzupełnieniem składu. Ale udało się zebrać 20 zawodników, którzy są chętni do gry i którzy na pewno powalczą o utrzymanie. Oczywiście z naszych zawodników, którzy grali na jesieni, którzy są naszymi wychowankami, ten trzon drużyny zostaje bez zmian.
Można w tej chwili powiedzieć o tym zespole, że cały czas się kształtuje. Nawet dzisiaj żeśmy dopięli jeden transfer. Wypożyczyliśmy obrońcę z Kasztelanii Brudzew. Jeszcze trwają szczegóły kolejnego zawodnika, który wczoraj pojawił się na treningu. Także no naprawdę Niedziela to będzie taki pierwszy generalny, można powiedzieć, sprawdzian i od razu można powiedzieć, że klasówka.
Kłopoty finansowe pleszewskiego klubu miały duży wpływ na przebieg przygotowań do rundy wiosennej. Trener Sylwin Donard przyznaje, że forma jego zespołu jest dla niego zagadką. W sparingach Stal prezentowała się bardzo różnie. Zespół w 7 pojedynkach zanotował 2 wygrane przy 3 porażkach i 2 remisach.
Nie chciałbym zbyt krytycznie tego wszystkiego oceniać. Na pewno było wiele trudności, głównie spowodowane jest to było brakami kadrowymi, tak? I te mecze sparingowe też nie do końca dały odpowiedź na pytanie, w jakiej formie jesteśmy, ponieważ no, praktycznie w żadnym spotkaniu nie miałem do dyspozycji kadry, którą prawdopodobnie będę miał w końcu na mecz mistrzowski.
Wiosną pleszewską drużynę czeka niesamowicie ciężka walka o utrzymanie w czwartoligowym towarzystwie. Jesienią zespół grał kiepsko i wywalczył zaledwie 13 punktów. Taki dorobek sprawia, że do rundy rewanżowej drużyna Stali przystępuje, zajmując odległe 14. miejsce.
Problemy zawsze mnie mobilizowały i dodawały jak gdyby dodatkowego kopa do tego, żeby jeszcze więcej pracować, jeszcze na więcej rzeczy zwracać uwagę. Nie osłabiają problemy generalnie czujności, więc, tylko wzmagają, więc myślę, że to jest dodatkowa motywacja. No na pewno wiele osób ten zespół już widzi w okręgówce, ja do nich nie należę.
Wszyscy w klubie, jeśli chodzi o zarząd i zawodników, wierzą w to, no i na pewno będziemy walczyć. Wiem, że zespoły typu Ślesin, typu Brudzew dużo zainwestowały w to, żeby się utrzymać. Pozyskały tam sporo zawodników nowych, więc my tutaj, patrząc na wydatki, na transfery, chyba jesteśmy razem z LKS-em Gołuchów na samutkim dole, bo nie robiliśmy jakichś dużych inwestycji. No ale myślę, że tradycje klubowe, niedługo mamy 85-lecie klubu, tak więc warto by było tutaj jednak w tej czwartej lidze zostać do tego czasu.
W niedzielne popołudnie na inaugurację pleszewski zespół podejmować będzie groźną i mocną ekipę Gromu Wolsztyn. Tymczasem za tydzień w niedzielę 25 marca do Pleszewa zawita Kasztelania Brudzew.